Ej,
Nie mów, że mnie nagrywasz.
nie mówię.
Mówisz. Ja widzę kamerkę. Tata, nagrywasz mnie.
No i co z tego?
Bo ty masz kamerkę.
Takie tereny tutaj są. Tu z kamerką jeszcze nie byłem. To nie dzięcioł, gościu tam coś tłucze w deskę.
Dlaczego tutaj jest tak dużo kaczek?
Dzika natura w okolicach naszego domu. Oj, dziki, dziki pies. Oj, ty psie, ty. Ej, za kaptur załóż, bo zimno jest. Eh, a ci nie jest zimno, to dobrze. Tam się budują cały czas. Tamte okolice idziemy. Takie okolice Halsteren mamy. Co mówisz? Bez gimbala idę. Zresztą kamerę mam inną zupełnie. Ta kamerka ma już dziesięć lat. Jakieś Sony. Ja muszę sam się za gimbala zrobić. <laughs> A jeszcze dobre filmy robi. A tu pole. Magda do Rotterdamu pojechała, ale my nie. Ale jest taka enklawa dla ptaszków tutaj. Widzicie? Normalnie wyspy, tam jakieś kaczki, krzyżówki sobie gniazda już robią, albo nie wiem, co tam kombinują. Sklep może otworzą jakiś, albo coś. No ale zobaczcie. Nie wiem, czy widać stąd. Zbliżenie, zbliżenie. O, widzicie tam? Gęsi normalnie sobie, kurcze, urzędują na trawce.
Chyba
Weź, kruszynę weź. Bo pan biegnie. Pan biegnie. A tu jest pastwisko dla psów. Yy, tu trzeba mieć specjalne antykupowe buty, bo tam jest nawalone klocek na klocku psim. Ech, tylko kawki się nie boją tam łazić. Ale idziemy teraz na wieżę specjalną tutaj. Yy, niby to jest yy, ten atrakcja Halsteren. Nigdy tu jeszcze nie byłem. Powiem wam, że trochę pizga. Myślałem, że będzie cieplej. Tam zmierzamy. Wieża widokowa Halsteren. To jest ta wielka czarna, tfu, popielata wieża.
O, pies!
Czekaj, bo pani zdjęcie, pani zdjęcie robi.
Ja.
No, już to jest.
Even blijven staan.
Mag ik komen?
Ja, zeker schat. Nou, nou.
Czy to jest dom?
To jest wieża.
Nee, op de telefoon zelf.
To jest fajny bajer. Przed chwilą wam pokazywałem. Przejście przez normalnie wodę. A teraz idziemy tam do góry. Tam. Wysoko.
Trzymaj mnie.
Chodź. Idziemy normalnie. Po, po, schodek po schodku.
Daj mi proszę rękę.
Chodź.
Boję się. Te schody są krzywe.
Sama jesteś krzywa. <laughs> Nie, ale nie patrz w, nie patrz w dół.
Ja idę tylko i...
Nie patrz w dół. Mówię, że nie patrz w dół, a ty patrzysz w dół. Chodź, daj mi rękę, daj mi rękę, Boże. Ale strachy mamy na lachy.
To jest wszystko, co ja idę.
Chodź wyżej, co ty się boisz?
Nie.
No chodź.
Nie idę.
Ale wiesz, jak tu fajnie jest? Zobacz. Tu wodę tą widać. No, wszystko zabezpieczone elegancko, widzisz? O, kaczki widać. Chodź. Wszędzie są siatki. Wszystko jest stabilne, widzisz?
A, to nawet nie jest tak złe.
No.
Hejo!
A tam Gosia na dole.
Mogę się jeszcze wyżej iść, to to.
No idziemy, idziemy.
Daj mi rękę.
<laughs> Dawaj, Pietrze.
Ja się wciąż boję. Próbuję się nie patrzeć w dół, ale muszę się właśnie patrzeć w dół.
Jeszcze trochę wchodzimy. Nie bój się, <laughs> chodź. Chodź. A gdzie jest Gosia? Jest tam Gosia, zobacz. Punkcik.
Ja się boję wysokości.
Od kiedy?
Od dzisiaj
Idziemy na sam szczyt. Chodź.
trzymam ci teraz rakietę.
Ja się za bardzo boję. To dlaczego idę z tatą? Coraz wyżej i wyżej.
Bo się... Bo tato twój jest, to jest twój obrońca. Ale różnica ciśnień. A tam mieszkamy.
O.
Zobacz.
O. E, Gosia, przecież ten...
Gosia jest tam.
Idziemy.
No już idziemy, poczekaj. Tam mieszkamy.
Chodźmy, idziemy.
Jeszcze no tu wyżej wejdziemy, jeszcze jedno piętro.
To jest ostatnie piętro, idę.
Ostatnie piętro, wyżej nie wejdziemy. O, masz. Zobacz, jak ładnie.
Idziemy, proszę, idziemy.
Już, już, poczekaj. Już idziemy.
Wszystko dla filmiku.
Ale to oczywiście, myślisz, że co? Specjalnie? Po co ja bym tu wlazł? Wlazł?
Dlaczego jakby tutaj wlazłam, jak tata by nie poszedł za mną?
No.
Nie, idziemy teraz na dół.
Idziemy teraz na dół.
Bardzo spokojnie.
Bardzo, cały czas. Stabilnie. Nic się nie trzęsie, zobacz.
Tylko jakby był olbrzym, to się...
Mam nadzieję, że nikt tu chory nie jest w pobliżu. Nie?
Ale to jest chyba coś dla turystów.
No dla turystów, ale teraz y, taki ruch nie jest wskazany, nie? Ale najwyżej wykaszlemy to, co mamy wykaszleć. O, idziemy w dół. Idziemy. Dobra, wyłączam kamerkę.